Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Średnice AB i CD okręgu ośrodku w punkcie S przecinają się pod kątem 140 stopni, tak jak na rysunku. Jeżeli tu jest 140, to ten kąt tutaj do niego przyległy, ten tutaj, musi mieć 40 stopni, bo suma miar kątów przyległych jest, kochani, równa 180 stopni, czyli a przylegają do tego boku AB, a to jest cały półpełny. Czyli ten 40, o, ten tutaj kąt, może go inaczej zaznaczę, ten tu, o, to on ma właśnie 40 stopni. Tutaj. I teraz zobaczcie, że na łuku DB oparty jest ten właśnie kąt środkowy w punkcie S, co ma 40 stopni, i ten kąt wpisany też na łuku DB jest oparty DMA, też na tym samym, tylko że to jest kąt wpisany, to alfa musi być dwa razy mniejszy, czyli prawidłowa odpowiedź będzie odpowiedzią B. Odsyłam Was do poprzedniego odcinka, gdzie o tym mówiłem więcej. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam do poprzednich, jak i do kolejnych odcinków. Trzymajcie się ciepło, hej!